Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Psemko, a to jest losowanie. Pisaliście mi w, komenta- w komentarzu na Szakesie, kiedy będzie losowanie, kiedy będzie losowanie. No to jest losowanie. Osób jest niedużo, tylko sześć. I będzie, taki będę zastosował, że będę tak dawał, losuj i kogo wylosuję, kogo wylosuję, no to ten, to będzie odpadał. I, I ten, który zostanie, ten wygra konto. No to zaczynamy. Losujemy. Hubert yy, Korejo, pozdrawiam cię. I yy, usuwamy, tak się usuwa, tak się usuwa. Yy, losujemy. Niro Gaming, pozdrawiam cię, ale nic nie wygrałeś. Usuwam i losujemy. Oliwier. Oliwier, przegrałeś. Pozdrawiam cię. Losuj. Tche Srixen. Pozdrawiam cię, ale nic nie wygrałeś. Oto ten najgorszy moment. Kto? Czy y, Szybkie Margo, czy D Szymon kropka P L? Ten czy ten? Zobaczymy. trzy, dwa, jeden. I kto jest zwycięzcą? D Szymon kropka P L. Wygrałeś konto. A nie. Sorka. Jego usuwam. Pomyliłem się. Usuwam go. I wygrał Szybkie Mango. Szybkie Mango, gratuluję ci tego konta. Yy, napiszę do ciebie. Oto te twoje konto jest sto trzydziesty piąty level. Jak do mnie kolega nie odpisze, czyli że nie chce konta albo co, to nie wiem, zobaczę, czy komuś może dam, czy jeszcze raz, ale chyba dam komuś, bo tam kolega będzie chciał, który pisze do mnie codziennie na Szakesie, kiedy odcinek, kiedy tamto, to chyba jak ten kolega nie odpisze do mnie, to czyli, że jemu dam konto, czyli nie jest zainteresowany tym kontem. Jeśli chcecie więcej takich losowań i z wszystkich gier, bo mam tylko, mam jeszcze dwa konta do losowania, jak już mówiłem. Jeśli dobijecie dziesięć łapek w górę, robię kolejne losowanie. Zobaczę, kolejne, ale na pewno będę robił kolejne losowanie. No to trzymajcie się, do następnego odcinka. Jutro będzie od, y, następny odcinek. To będzie już chyba bodajże szósty, bo już mi pisali, kiedy będzie odcinek. Yy, dzisiaj jest losowanie, jutro będzie odcinek. No to trzymajcie się. Cześć.